W dzisiejszym magazynie Kulturka Slipknot powrócił do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Zagrał tajemniczy koncert w ikonicznych kostiumach. Jason Newsted czy Cliff Burton, który z nich był lepszym basistą Metalliki? Najlepiej sprzedające się winyle w Polsce. Mamy raport. Wielki powrót Comy na legendarny festiwal. Bruce Dickinson wspomina, jak po raz pierwszy zobaczył Iron Maiden i ocenia zdolności Paula Di'Anno. Amy Lee wokalistką Linkin Park, kolejna burza medialna. Accept wydał nową płytę, no i oczywiście dużo więcej. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejny przegląd newsów. Jeśli lubicie tę serię, możecie zostawić tutaj oczywiście łapkę w górę i subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco. Slipknot zagrał koncert w kostiumach z pierwszej płyty. Występ odbył się dwudziestego piątego kwietnia i był to pierwszy koncert Slipknot w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a także pierwszy z nowym perkusistą w składzie. Perkusistą, którego maska prezentuje się tak. Koncert miał miejsce w kameralnym Pappy and Harriet's Palace w mieście Pioneertown. Zespół pojawił się na scenie w czerwonych kostiumach, które wszyscy fani doskonale pamiętają z czasów pierwszej płyty, której dwudziestopięciolecie obchodzimy przecież w tym roku. Początkowo plan był taki, że pierwszy koncert Slipknot odbędzie się dwudziestego siódmego kwietnia podczas ogromnego festiwalu Sick New World, którego line-up jest wypchany po brzegi największymi gwiazdami ze świata rocka i metalu. Natomiast panowie postanowili zrobić swoim fanom niespodziankę i właśnie dwudziestego trzeciego kwietnia ogłosili ten mini koncert, który odbył się dwa dni później i był pewnego rodzaju rozgrzewką, moglibyśmy powiedzieć, przed występem na festiwalu. A teraz garść ciekawostek na temat tego występu. W sali, w której odbywał się koncert, mogło pomieścić się zaledwie trzysta pięćdziesiąt osób, więc, jak się możecie domyślić, bilety wyprzedały się w ciągu kilku minut. Co jednak zaskakujące, bilet na to bez wątpienia wyjątkowe wydarzenie kosztował zaledwie dziewięć dolarów, co być może jest właśnie takim, powiedziałbym, nawiązaniem do początków kapeli, kiedy to po pierwsze wartość pieniądza była inna, po drugie chcieli się oczywiście wypromować panowie Slipknot i zdobyć fanów, no więc bilety musiały być tanie na ich pierwsze koncerty. Jeśli o setlistę tego specjalnego koncertu chodzi, no to panowie nie zaprezentowali tylko i wyłącznie utworów z pierwszej płyty. Zagrali właściwie przekrój największych hitów ze swojej dyskografii. Jeszcze powracając do tematu perkusisty, no to zespół oficjalnie nie ujawnił, kim jest nowy jegomość za bębnami, natomiast prawie na sto procent, a według niektórych właśnie na sto procent, jest to Eloy Casagrande, który w lutym tego roku opuścił szeregi zespołu Sepultura, być może wykorzystując w ten sposób świetną okazję do zdobycia nowego miejsca pracy, kiedy już pewnie wiedział, że Sepultura będzie chciała ze sceny zejść. Eloy w swoim poście zamieszczonym w tamtym czasie pisał tak. Chciałbym ogłosić moje odejście z Sepultury. Bycie częścią największego brazylijskiego zespołu metalowego to jedno z najlepszych doświadczeń mojego życia. Chciałbym podziękować zespołowi i członkom ekipy. Może dla fanów zespołu to nie ma sensu, ale trzeba było podjąć decyzję i pomyśleć o nowym cyklu, który nadejdzie. Podejmujemy wybory i nie zawsze są one łatwe. Moje odejście nigdy nie wymaże szacunku i wdzięczności dla zespołu. Na szczęście idzie nowe. Mam nadzieję dalej tworzyć muzykę i sztukę. Do zobaczenia na trasie.
Cliff Burton czy Jason Newsted? Który basista Metalliki był lepszy, który zapisał się bardziej na kartach historii Metalliki? To pytanie bardzo często powraca, a każdy fan zespołu Metallica ma tak naprawdę na nie swoją własną odpowiedź. Niektórzy wynoszą pod niebiosa niepowtarzalnego Cliffa Burtona i jego charyzmę, inni natomiast bardziej cenią sobie solidność i umiejętności Jasona Newsteda. Pogodzić fanów jednego lub drugiego może pewnie Robert Trujillo, który w Metallice jest od dwa tysiące trzeciego roku, kiedy to zastąpił Jasona Newsteda, który jednak z zespołu odszedł już w roku dwa tysiące pierwszym. W niedawnym wywiadzie dla Trunk Nation Robert Trujillo został zapytany, co uważa o swoich poprzednikach. Odpowiedział tak. To interesujące, bo Jason i Cliff bardzo się różnili i uważam, że to świetne. Podoba mi się, że wszyscy jesteśmy inni, każdy wnosi coś od siebie do zespołu. Cliff był niezwykłym muzykiem. Był prawdziwym kompozytorem na tym instrumencie, podobnie jak Jaco Pastorius albo Stanley Clarke. Oni na uwadze mają piosenkę, ale też głos instrumentu w piosence i to, jak go zaprezentować. A Jason spajał utwór, czynił go solidnym. Grał znacznie prościej, ale w pozytywnym znaczeniu. Zdecydowanie nie chodzi tu o prostactwo, nigdy bym tak o nim nie powiedział. Po prostu grał bardzo solidnie. Teraz oczywiście bardzo ważne pytanie do Was. Którego z tych, niech będzie trzech panów z Metalliki przygrywających na basie lubicie najbardziej? Jasona Newsteda, Cliffa Burtona czy może Roberta Trujillo? Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Pozostajemy jeszcze przez chwilę przy temacie Metalliki, bowiem Rob Trujillo w wywiadzie dla sto siedem przecinek siedem The Bone opowiedział o tym, co było dla niego największym wyzwaniem, kiedy to w dwa tysiące trzecim roku dołączył do Metalliki. Pamiętam, że w dwa tysiące trzecim roku największym wyzwaniem było to, że nie wiedziałem, jak będzie danego dnia wyglądała setlista. Wiedziałem tylko mniej więcej, co zagramy. Nie wiem, czy to było celowe, czy Lars był tak zaprzątnięty innymi sprawami, że nie potrafił mi powiedzieć, co zagramy. Musiałem się więc nauczyć natychmiast takich piosenek jak Phantom Lord, których od dawna nie grali. Musiałem więc znieść ciśnienie bycia nowym basistą, ale też ciśnienie tego, że kilka godzin wcześniej nauczyłem się kawałka, który zaraz zagramy. W końcu przyszedł taki moment, kiedy Robert Trujillo postanowił nauczyć się wszystkich utworów Metalliki na blachę, na pamięć. Stwierdziłem, że nauczę się nawet tych piosenek, których nie gramy i nawet nie braliśmy ich pod uwagę. Nauczę się Orion i Dyer's Eve. Nie chcę być trzymany w niepewności. Otrzymaliśmy raport sprzedaży winyli za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, oczywiście w Polsce. Związek Producentów Audio-Wideo opublikował w sieci coroczny raport i najważniejsza informacja jest chyba taka, że znowu zanotowano wzrost, jeśli chodzi o sprzedaż winyli. No i moim zdaniem jest to bardzo, bardzo duży wzrost, a w podsumowaniu całego raportu mogliśmy przeczytać. W ubiegłym roku kupiliśmy o ponad dwadzieścia cztery procent więcej płyt winylowych niż w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, co przełożyło się na przychód przekraczający sześćdziesiąt jeden i pół miliona złotych. Łącznie winyle stanowią już ponad czterdzieści procent sprzedaży w formie fizycznej. Przeliczając na liczbę sprzedanych nośników, co siódma kupiona płyta w Polsce jest płytą winylową.
Znamy też oczywiście najpopularniejsze albumy, najpopularniejsze tytuły w wersji winylowej. Te, które sprzedały się w największym nakładzie oczywiście. I tutaj można zobaczyć prawdziwą, bym powiedział, siłę muzyki rockowej i metalowej. Ale w zasadzie bardziej rockowej niż metalowej, bo jeżeli chodzi o metal, to mamy tutaj jedynie Metallicę na piątym miejscu. Na pierwszym miejscu Kult, na drugim Myslovitz, trzecie należy do Depeche Mode i ich Memento Mori, które, no jak możemy wywnioskować, zostało najlepiej sprzedającym się albumem winylowym artysty zagranicznego w naszym kraju. Drugie miejsce w takim rankingu moglibyśmy przypisać Metallice, której seventy-two Seasons w zestawieniu ogólnym zajmuje miejsce piąte. W top dziesięć na miejscu ósmym widzimy również nową płytę Stonesów, a na dziesiątym świetny album polskiego zespołu Riverside zatytułowany Identity, który nie tylko na scenie rocka progresywnego, ale powiedziałbym, że rocka ogólnie zrobił naprawdę dużą furorę, z czego chyba powinniśmy być dumni, bo panowie od wielu lat podróżują po całym świecie, gdzie fanów im nie brakuje. A ja mam do Was bardzo konkretne pytanie, ile winyli nabyliście w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, no i jakie konkretnie były to tytuły. Możecie je wypisać oczywiście, jeżeli było ich kilka, no bo pewnie dwudziestu czy trzydziestu, jeżeli tyle zakupiliście, to nie będzie Wam się chciało wypisywać. Dajcie znać w komentarzu. Coma powraca na Poland Rock Festival. Ikoniczny już moglibyśmy powiedzieć polski zespół rockowy Piotra Roguckiego zakończył swoją działalność w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a teraz powraca na kilka koncertów, w tym występy na festiwalach. No i wspaniale się składa tak naprawdę, że Rogucki i spółka wystąpią na trzydziestej jubileuszowej edycji Poland Rocka, bo przecież pamiętajmy, to zespół dla tego festiwalu bardzo ważny i bardzo mocno z nim kojarzony, chociażby za sprawą występów z dwa tysiące czternastego czy dwa tysiące szóstego roku. W ogłoszeniu zamieszczonym w mediach społecznościowych Poland Rocka mogliśmy e, przeczytać. Kolejny wielki powrót na najpiękniejszy festiwal świata. Zespół, który po kilkuletniej przerwie w tym roku wyjątkowo zwarł szyki, by jeszcze raz zagrać kilka koncertów, w tym dla naszej najpiękniejszej publiczności. Jak już przy festiwalach jesteśmy, no to Mystic Festival ogłosił oficjalną rozpiskę godzinową, a mówiąc bardzo dokładnie, podział na wszystkie sceny i dokładne godziny. Taka informacja jest oczywiście bardzo przydatna, bo można wtedy rozplanować sobie podróże z jednej sceny na drugą danego dnia. Z rozpiski możemy się dowiedzieć chociażby, że w czwartek szóstego czerwca na głównej scenie Bruce Dickinson zagra o dwudziestej piętnaście set, który potrwa siedemdziesiąt pięć minut, a o godzinie dwudziestej trzeciej zameldują się tam Machine Head, żeby zaprezentować swój dziewięćdziesięciominutowy headlinerski set. Sprawa wygląda identycznie w przypadku Paradise Lost i Megadeth w piątek, natomiast w sobotę na main stage'u będzie więcej artystów, bo przypomnijmy, że właściwie na ostatnią chwilę upchnięto tam jeszcze Kerry'ego Kinga i tak oto występ głównego headlinera całego festiwalu, czyli Bring Me The Horizon, przesunął się o trzydzieści minut, więc Brytyjczycy zameldują się na scenie o dwudziestej trzeciej trzydzieści i również zaprezentują trwający dziewięćdziesiąt minut set. Sprawdzajcie rozpiskę i dajcie znać, na kogo czekacie najbardziej.
Wokalistą, który z Iron Maiden kojarzy nam się najbardziej, jest oczywiście Bruce Dickinson. Natomiast fani pamiętają i doceniają również albumy z innymi wokalistami. Dwie pierwsze płyty z Paulem Di'Anno oraz dwie z Blaze'em Bayleyem. Ja osobiście bardzo lubię płyty z Di'Anno na wokalu. Uważam, że jest tam sporo takiej, bym powiedział, punkowej zadziorności, której później u Iron Maiden już raczej nie było. Natomiast większość fanów oczywiście najbardziej ceni sobie Bruce'a Dickinsona, czemu trudno się dziwić, no bo przecież nagrał z zespołem najwięcej albumów i były to albumy zarówno komercyjnie, jak i pod względem recenzji najbardziej udane. Przed dołączeniem do Iron Maiden Bruce Dickinson śpiewał w zespole Samson, który również dobrze się zapowiadał i któremu również prognozowano wielką karierę. Pewnego razu Samson i Iron Maiden zagrali nawet wspólny koncert i w niedawnym wywiadzie dla Record Collector Bruce wspominał, co sobie pomyślał, kiedy po raz pierwszy zobaczył Iron Maiden na żywo. Graliśmy w Music Machine w Camden. Samson był gwiazdą, bo nasz management finansował koncert i chciał, żebyśmy grali o najlepszej porze, choć na to nie zasługiwaliśmy. Stało się to jasne, gdy wyszedł Iron Maiden i rozniósł cały klub. Słyszałem plotki, jacy są dobrzy i pomyślałem, że ich zobaczę. Nigdy wcześniej nie widziałem Deep Purple, ale pomyślałem, że tak musiały wyglądać koncerty Deep Purple, gdy byli u szczytu. Paul Di'Anno był w porządku, ale nie miał tej pary w głosie. Pomyślałem, że nic więcej z niego nie wyciśnie. Ale widziałem możliwości reszty zespołu i pomyślałem, że chciałbym stanąć na jego czele. Gdy tylko skończyli, wszyscy wyszli, a my zagraliśmy dla trzech osób. Amy Lee zaśpiewa w Linkin Park? W jednym z ostatnich magazynów mówiłem wam o plotce, jakoby Linkin Park mieli powrócić z wokalistką. Opowiedziałem wam też całą genezę tego zamieszania i wskazałem odpowiedzialnego za tę burzę medialną człowieka, który po jej wywołaniu nie miał nawet odwagi przyznać się do swojej winy i zrzucał wszystko na niewinnego w tej sytuacji dziennikarza. Jeśli nie znacie sytuacji, sprawdźcie sobie bodajże przedostatni magazyn z Mike'iem Shinodą na miniaturce, no znajdziecie pewnie bardzo szybko, bardzo łatwo. Natomiast ta mini burza jest nadal, bym powiedział, podsycana, bowiem w wywiadzie dla iHeartRadio zapytano wokalistkę Evanescence, Amy Lee, czy to prawda, że to ona miałaby zająć miejsce Chestera Benningtona w Linkin Park. Na to dość, przyznajcie sami, absurdalne pytanie, Amy Lee odpowiedziała tak. Nie słyszałam tego, zespół się ze mną nie kontaktował ani nic z tych rzeczy, ale jestem ich fanką i mamy wielu wspólnych fanów. Kiedyś byliśmy w tym samym studiu w tym samym czasie. Gdy nagrywaliśmy Fallen, udało mi się chwilę porozmawiać z Chesterem, był uroczy. Ta plotka jednak nie jest prawdziwa, ale byłoby super. Mogliby się do mnie zwrócić w tej sprawie. Nie mam dużo wolnego czasu, ale mogłabym to robić na pół etatu. Dajcie koniecznie znać, co o tym uważacie, czy Amy Lee dałaby radę w roli wokalistki Linkin Park. Ja osobiście jestem orędownikiem oficjalnego zakończenia kariery przez Linkin Park, szczerze mówiąc, bo moim zdaniem ten zespół bez Chestera po prostu nie ma najmniejszego sensu.
Byłem ostatnio na koncercie Ville Valo w Katowicach. Pewnie wielu z Was wie, że H I M to dla mnie zespół numer jeden, a niedawno możliwość przeprowadzenia wywiadu z Ville była dla mnie spełnieniem marzeń i wielką przyjemnością. Jeśli chodzi o solowe koncerty Ville jako Vivi, to byłem obecny oczywiście rok temu w warszawskiej Stodole w walentynki czternastego lutego. Natomiast teraz, trzynastego kwietnia tego roku, Vivi podczas ostatniej części trasy Neon Noir odwiedził Polskę ponownie, grając w katowickim M C K. Na koncert przybyło mnóstwo ludzi, sala była niemal wypchana po brzegi, a Ville zaprezentował oczywiście mieszankę utworów solowych z Neon Noir, a także największych przebojów H I M. Accept wydał nową płytę. siedemnasty album w karierze legend heavy metalu nazywa się Humanoid i Accept będzie ten album promował oczywiście w Polsce, bo przypomnijmy, że panowie będą headlinerem sceny Park Stage bodajże w piątek na Mystic Festival. Co dla mnie ważne w związku z premierą tej płyty, to oczywiście mój wywiad z Wolfem Hoffmannem, który jest już na kanale. Wywiad w mojej opinii ciekawy, oczywiście za sprawą gościa, który przedstawił mi masę ciekawych spostrzeżeń na różne aspekty, na różne tematy, na obecną kondycję branży koncertowej i wiele innych spraw. Wywiad z liderem Accept jest już dostępny na kanale, podobnie jak wypuszczona przeze mnie ostatnio rozmowa z Brianem Tatlerem z Saxon. Zapraszam bardzo serdecznie. Blind Channel zagrali trzy koncerty w Polsce. Ja byłem obecny w Gdańsku w klubie Parlament dwudziestego kwietnia i bawiłem się bardzo dobrze, bo naprawdę lubię zarówno muzykę, jak i po prostu sceniczną energię chłopaków, którzy wydali w tym roku moim zdaniem świetny album Exit Emotions. Ten zespół ma po prostu niesamowitą zdolność do tworzenia przebojowych, melodyjnych utworów, jednocześnie z takim metalowym, bym powiedział, pazurem. No i jeśli jesteście fanami Bring Me The Horizon, Linkin Park właśnie, czy też ogólnie takiego nowoczesnego rockowego grania albo new metalowego, a Blind Channel jeszcze nie znacie, no to zachęcam do zapoznania się. W Gdańsku zaprezentowali naprawdę solidną setlistę, którą głównie wypełniły utwory z nowej płyty, takie jak X O X O czy Phobia, natomiast znalazło się również miejsce dla największych hitów z poprzednich płyt, takich jak Dark Side czy Bad Idea. Ozzy Osbourne został włączony do Rock and Roll Hall of Fame. Jak skomentował dołączenie do Galerii Sław Rocka Książę Ciemności? Na swoim Instagramie napisał tak. Dziękuję głosującym i fanom za ten werdykt. Moja kariera solowa objęła większą część mojej całej kariery muzycznej, jest to więc dla mnie coś wyjątkowego. Całkiem nieźle jak na kogoś, kto został wylany z ostatniego zespołu. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, możecie zostawić tutaj oczywiście łapkę w górę, no i subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco.